I was wondering if maybe you'd like to go to the beach and maybe get a coffee after or something, if that's all right.
Zdecydował, że teraz będzie siedzieć na pralce i będzie podziwiał widoki z okna, które szczerze powiedziawszy nie są jakoś za bardzo interesujące. No ale zawsze coś. Moje kotki w Opocznie mają widoki na ptaszki, no niestety on ma widoki na ludzi przechodzących i na samochodziki. Tak, Kiobi? Okej, czuję się trochę niekomfortowo przed kamerą, nie będę tego ukrywać, ale obiecywałam Wam coś od bardzo długiego czasu, od ponad roku. Obiecywałam, że Wam, że nagram ten odcinek, że nagram odcinek odnośnie mojej przeprowadzki do Korei Południowej. I ten odcinek jest dla mnie bardzo wyjątkowy, dlatego że on rozpoczął pewnego rodzaju podróż, pewnego rodzaju a, doświadczenie, które chciałam zacząć od bardzo długiego czasu. Bardzo chciałam zacząć nagrywać na YouTubie. Zacznijmy od tego. Ale problem był taki, że nie mogłam e, zacząć. Bardzo wstydziłam się tego, co pomyślą inni ludzie i e, jak będą odbierać moje filmiki, jak będą odbierać mój humor, jak będą odbierać moją estetykę e, nagrywania. Dlatego przez ten długi okres zastanawiałam się, czy będę nagrywać po angielsku, czy będę nagrywać po polsku. Przez chyba rok się zastanawiałam i stwierdziłam, że po prostu będę nagrywać, że będę miała dwa kanały, żeby nagrywać ze swoim chłopakiem i będę nagrywać e, na oddzielnym mm, kanale ze swoim chłopakiem i na swoim własnym będę nagrywać po prostu po polsku. Także e, będziecie mieć jakby dwie wersje filmików, bardziej ze z mojej strony, bardziej takiej kosmetycznej, bardziej takiej urodowej i bardziej takiej koreańskiej z oczu Polki, tak? Będziecie mieć przetłumaczony film na polski, a na drugim kanale będziemy nagrywać po prostu po angielsku takie bardziej właśnie e, rzeczy związane z podróżami po Korei. E, także na pewno tych filmów pojawi się bardzo dużo i miejmy nadzieję, że jeszcze więcej i będę bardziej regularna w nagrywaniu. Ale dzisiaj, tak jak mówiłam, nagrywam dla Was filmik odnośnie mojej przeprowadzki do Korei Południowej, a dzisiaj stricte będziemy rozmawiać o tym, e, jak dostałam się na studia, jakich dokumentów potrzebowałam, jaki e, był koszt odnośnie mojej przeprowadzki i tego wszystkiego, takich podstawowych rzeczy odnośnie całej przeprowadzki, całej mojej historii, um, odnośnie mojej przeprowadzki do Korei Południowej. Także zacznijmy od samego początku. Ok, let me get a sip! Let me get a sip! O mój Boże, ale ja okropnie wyglądam w kamerze, nie wiem, czy się przyzwyczaić do tego. Okej. Także przejdźmy do roku dwa tysiące piętnastego. dwa tysiące piętnastego czy dwa tysiące piętnastego? Niech mnie ktoś poprawi w komentarzu, bo nigdy nie wiem, jak się mówi. Okej. Także w roku dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące piętnastym E, zaczęłam interesować się Koreą Południową i najpierw zaczęło się od dram, potem zaczęło się od K-popu. Jakby te dwie rzeczy w tym samym czasie zaczęły mnie interesować, ale również zaczęłam się interesować Japonią i zaczęłam interesować się całą kulturą azjatycką tak dość bardzo ogólnie. Także zaczęłam oglądać anime, zaczęłam uczyć się japońskiego, zaczęłam uczyć się koreańskiego, zaczęłam słuchać K-popu, zaczęłam oglądać dramy. Także tutaj było jakby dużo takich, wiecie, azjatyckich odniesień i nie do końca jakby wiedziałam, czy bardziej podoba mi się Japonia, czy bardziej podoba mi się Korea. Do końca nie byłam tego pewna, ale wiedziałam, że coś mi się zaczyna podobać w Azji, tak? Także e, tak, oglądałam anime, e, byłam zainteresowana Japonią, Japonią, oglądałam e, dramy, słuchałam K-popu i interesowałam się Koreą. Ale jednak po pewnym czasie stwierdziłam, że anime nie do końca jest dla mnie, że nie fascynuje mnie to na tyle bardzo jak właśnie dramy i K-pop. Także pomimo tego, że wciąż do dzisiaj interesuję się Japonią, to zadecydowałam, żeby jakby całą, ta, całą taką swoją energię i całą swoją właśnie e, całą, e, całą, jak to powiedzieć, całe swoje zainteresowanie, całą swoją uwagę poświęcić właśnie Korei, tak żeby zgłębić całą wiedzę odnośnie Korei i koreańskiego i całej kultury właśnie koreańskiej stricte. Mm, tak, także e, byłam wtedy w klasie trzeciej gimnazjum, zaczęłam się stopniowo interesować właśnie Azją i Koreą i Japonią e, i dopiero wtedy, jak przeniosłam się do mojego liceum, do szkoły językowej, poznałam bardzo dużo osób, które również interesowały się właśnie kulturą azjatycką i kulturą koreańską, japońską i właśnie z tymi osobami zaczęliśmy roz, jakby rozwijać e, swoje zainteresowanie względem tych kultur, tak? Także poznałam osoby, które też lubiły K-pop, lubiły też anime, lubiły dramy tak samo, także e, jakby to środowisko pomogło rozwinąć moje zainteresowanie. E, I e, następnie w klasie pierwszej liceum zaczęłam uczyć się powoli koreańskiego, zaczęłam zdobywać więcej przyjaciół Koreańczyków, zaczęliśmy się wymieniać kontaktami, e, więc jakby to cały czas zainteresowanie cały czas piło się w górę i pięło się w górę i pięło się w górę. I w ten oto sposób w klasie drugiej liceum, to chyba był rok dwa tysiące osiemnasty, zadecydowałam, że nie chcę mieć imprezy urodzinowej osiemnastki, tylko właśnie wolałam wydać pieniądze na podróż do Korei Południowej, dlatego że stwierdziłam, że pieniądze, które będą wydane, przeznaczone na podróż do Korei Południowej, będą praktycznie identyczne, jeśli chodzi o imprezę osiemnastkową, więc właśnie postanowiłam, że po prostu polecę do Korei, zobaczę, czy to jest po prostu jakby chwilowa obsesja, czy to jest właśnie e, takie bardziej długotrwałe zainteresowanie. E, także wyleciałam do Korei, bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że to jest to.
Poszłam do pracy, pracowałam w ceramice płytek, było bardzo ciężko, byłam na linii e, i w ten oto sposób zarobiłam na drugą wycieczkę do Korei Południowej. Mm, I wtedy poleciałam e, chyba w grudniu na święta, to był rok dwa tysiące osiemnasty na dziewiętnasty e, i wtedy po tamtej wycieczce zadecydowałam, że chcę na sto procent przenieść się do Korei Południowej. Czy był to jakby wystarczający okres, żeby stwierdzić, że chcę się przeprowadzić do Korei Południowej? No, nie do końca, dlatego że pomimo tego, że łącznie byłam miesiąc w Korei wtedy, e, łącznie jakby z moimi podróżami, to niestety e, to nie był wystarczający czas, żeby stwierdzić, czy chcę się przeprowadzić do Korei, czy nie. Także mm, Wam wszystkim polecam wybrać się na przykład na dwa miesiące, czy najlepiej po prostu wybrać się na pół roku, być na wymianie, czy być na przykład na właśnie kursie językowym i dopiero wtedy stwierdzić, czy chcecie się przeprowadzić, tak samo jak ja na stałe. Także, e, także tak, to był jakby początek mojego zainteresowania Koreą. Potem jesteśmy w tym momencie, kiedy stwierdziłam, że chcę się przeprowadzić do Korei na stałe. Mm, także minęło właśnie, e, minęło chyba dw-, minęły dwa tygodnie po moim powrocie e, z drugiej podróży i wtedy złożyłam właśnie na kurs językowy na Uniwersytecie Chungnam National University, który znajduje się właśnie w Daejeon i dalej jestem jego teraz studentką, tylko właśnie już studiuję, jestem na studiach licencjackich, tak? Ale w tamtym momencie składałam na kurs językowy i na dobrą sprawę chciałam zobaczyć, czy to jest faktycznie to, co bym chciała robić w swoim życiu, czy to jest faktycznie miejsce, w które chciałabym spędzić swoje życie, tak? Pewnie jakiś okres w swoim życiu. E, I e, zadecydowałam, że zostanę wtedy na kursie językowym przez pół roku, wtedy opłaciliśmy pół roku, bo wtedy maksymalnie można było opłacić pół roku e, tego kursu. I po pół roku e, miałam zadecydować, czy faktycznie chciałabym do tej Korei, e, w Korei zostać na dłużej. Ale absolutnie mówiąc Wam szczerze, nie miałam żadnego planu, e, żeby iść na studia w tamtym momencie. To znaczy, to nie było tyle, że nie miałam żadnego planu, żeby zostać na studia, tylko po prostu nie do końca wiedziałam, co mam robić, z czym to się je, gdzie mam zaaplikować, czy zostanę w Daejeon, czy pojedę do Seulu, czy pojadę zupełnie gdzie indziej. Także e, jakby nie miałam żadnych planów, ale e, wtedy czułam to, że jakby ta sprawa się rozwiąże, że jakby ten problem zostanie rozwiązany w pewnym momencie i w pewnym momencie zadecyduję, co będę chciała robić dalej. Także e, tak, przeprowadziłam się do Korei dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku e, i to było dosłownie chyba dwa dni po mojej ustnej maturze, także od razu pamiętam, że pożegnałam się ze wszystkimi moimi kolegami ze szkoły, z liceum, po, po, e, pożegnałam się z moimi nauczycielami i od razu powiedziałam im, a wiecie, bo ja wylatuję teraz do Korei. Także każdy w sumie miał takie, Myślał sobie w głowie, że ona nawet nie ma wyników matury, ona nawet nie ma nic kompletnie związanego, nie, ona nie wie, czy się dostanie na te studia, tak? Mm, ale no, w jakiś sposób czułam to, że ja chcę tam być, pomimo tego, że nie wiem, czy dostanę się na studia, to będę wiedziała, że znajdę jakiś, jakąś inną opcję po prostu na tamten moment. Także tak, wtedy nie wiedziałam, czy dostanę się na studia, nie znałam swoich wyników matury, dosta- dopiero dostałam je pod koniec czerwca. Na szczęście maturę zdałam, zdałam ją bardzo dobrze, e, także jakby ta droga na studiowanie mi się otworzyła e, i wtedy byłam już e, po pierwszym semestrze w Korei, e, po pierwszym semestrze językowym, potem poleciał drugi, trzeci, czwarty, byłam łącznie na rok e, na kursie językowym i potem stwierdziłam, że, e, że chciałabym iść na studia, chciałabym po prostu zostać w Korei, e, po, nie wiem, na dłuższy okres, na cztery lata co najmniej, tak? Także stwierdziłam po prostu, że, e, że chciałabym pójść na studia i planowałam właśnie zaaplikować na ten sam uniwersytet, na którym byłam na języku, na kursie językowym, mm, dlatego że po pierwsze mój uniwersytet naprawdę ma w porządku poziom. E, pomimo tego, że to nie jest Seul, to mm, powiem wam szczerze, nie zależało mi na tym, żeby studiować w Seulu, dlatego że ja nie do końca czuję, em, nie do końca czuję się dobrze w Seulu. Ja nie czuję się, jakbym była, jakbym mieszkała, tylko mieszkała w Seulu, tylko czuję się w Seulu, jakbym po prostu była cały czas na wycieczce. Także tego nie lubiłam w Seulu, że cały czas czułam się bardzo jak obcokrajowiec. Nikt nie myślał, że tam mieszkam, tylko cały czas się wszyscy mnie pytali, na ile jestem, czy podróżuję, o, jak dobrze mówisz po koreańsku, bo podróżujesz, także no nie lubiłam takich zbędnych pytań. A w Daejeon natomiast wszyscy wiedzą, że tutaj za bardzo ludzie nie podróżują, także wszyscy wiedzą, że ja tutaj mieszkam i mają do mnie troszeczkę więcej jakby zaufania, jeśli chodzi o właśnie relację Koreańczyk a obcokrajowiec. E, także tak, przeprowadziłam się do Daejeon, e, mieszkam tutaj już rok, stwierdziłam, że chcę iść na studia. Okej. Także zacznijmy już temat tak bardziej stricte, zacznijmy od tego. E, mój uniwersytet nazywa się Chungnam National University i znajduje się w Daejeon. Także tutaj mamy broszurkę. E, to jest e, Admission Guide for International Students i to jest na rok dwa tysiące dwudziesty. E, Także za dużo informacji na pewno się nie zmieniło. Teraz nie do końca jestem w stanie Wam powiedzieć, czy e, jakieś wymagania się zmieniły, dlatego że nie mam dostępu do informacji, dlatego że one są zastrzeżone na ten moment. E, jeśli nie aplikuję do tych informacji, trochę ciężko jest mi dotrzeć. Mm, tym bardziej, że teraz jest pandemia, także nie za dużo informacji jest dla mnie dostępnych, ale na pewno za dużo się informacji nie zmieniło, na pewno wymagania są wciąż takie same, także e, powiem Wam, jak wyglądała u mnie aplikacja. Ja Wam powiem, jak wyglądała u mnie aplikacja, dlatego że ja składałam w Korei Południowej już na miejscu, ale wiem, że jakbyście składali w Polsce, to może to wyglądać troszeczkę inaczej, także ja powiem Wam z mojego punktu widzenia. Okej. Także ja złożyłam na studia na semestr jesienny, także semestr jesienny zaczyna się we wrześniu i aplikacja na semestr jesienny zaczyna się e, w maju, czerwcu, także to jest jakby jeden miesiąc pomiędzy początek maja, koniec Koniec, e, początek czerwca, koniec maja, e, początek czerwca. Także e, tak to wygląda na większości uniwersytetów. Tak wyglądało to na moim i z tego, co wiem, na e, innych uniwersytetach również wygląda to w ten sposób. E, a jeśli chodzi o drugi semestr, czyli jeśli chodzi o semestr jakby główny, semestr wiosenny, tak jak zaczynają Koreańczycy, i szczerze mówiąc bardziej Wam polecam zacząć właśnie od semestru e, wiosennego, nie właśnie jesiennego, tylko wiosennego. Aplikacja zaczyna się e, w listopadzie i kończy się pod koniec listopada, początek grudnia. Także tak to wygląda na większości uniwersytetach. Ok, także e, ja od razu Wam powiem, jakie dokumenty były mi potrzebne e, na moim uniwersytecie. E, Wiem, że na większości uniwersytetach jest bardzo podobnie, także może w jakiś sposób będę w stanie Wam pomóc, jak powiem Wam, jakie dokumenty były mi potrzebne na aplikację. Ok, także pierwszy dokument najważniejszy, który był mi potrzebny, jest to e, aplikacja online, także jesteśmy w stanie zaaplikować na, e, na całe studia właśnie online i dostajemy potem dokumenty pocztą, jesteśmy w stanie sobie to również wydrukować e, i wtedy po prostu musimy im te wszystkie dokumenty wysłać. Także pierwsze co jest, to jest aplikacja online, musimy ściągnąć sobie formę i wypełnić ją e, już na papierze, tak? Także to są podstawowe informacje odnośnie nas, e, wszystkie po prostu podstawowe informacje, to nie jest nic za bardzo takiego e, zaawansowanego. Potem mamy paszportowe zdjęcie, chyba wtedy dwa zdjęcia paszportowe były potrzebne. Em, potem mamy personal statement i personal statement to jest bardziej coś w stylu, e, to również jest jakby taka broszurka, którą możemy e, pobrać na stronie, e, na stronie uniwersytetu. Tam już macie wszystkie polecenia, jeśli chodzi właśnie o, o tą broszurkę, o tą formę, to nie jest broszurka, o tą formę. E, Tam macie podane wszystkie podpunkty, które musicie spełnić, czyli na przykład e, musicie opisać, e, jakie macie hobby, e, co robiliście w przeszłości, jak wyglądało wasze życie licealne, takie bardzo podstawowe rzeczy odnośnie Was, takie najważniejsze punkty. I potem mamy study plan. I study plan w moim przypadku to również była forma e, do wypełnienia. E, To również wyglądało w ten sposób, że po prostu musiałam napisać, co będę chciała robić w przyszłości, e, co będę chciała, jak będę chciała wykorzystać swój kierunek, na który teraz aplikuję. Mm, No i w skrócie po prostu to wszystko opisać, tak? E, Następnie mamy Proof of Language Proficiency i to jest em, certyfikat, jeśli chodzi o naszą znajomość języka angielskiego, tudzież koreańskiego. Także mamy dwie opcje, w zależności na jaki kierunek składamy, e, to taki będzie potrzebny nam e, certyfikat językowy. Także w moim przypadku to był język angielski, ja zdałam TOEIC i e, minimalnym, e, minimalnym wynikiem, jaki musiałam mieć, żeby dostać się na studia, to było siedemset dwadzieścia punktów. To jest bardzo niski poziom, to nie jest, to jest poziom jakoś B jeden, B dwa, także to jest naprawdę niski poziom, jesteście w stanie to osiągnąć. A jeśli chodzi o top, TOPIK, TOPIK, jeśli chodzi o TOPIK, Język koreański, to zwykle jest to poziom czwarty, także to jest dość wysoki poziom, taki język mniej więcej akademicki, to jest poziom B dwa, e, także tutaj musicie się przypiłować właśnie z tym topikiem z językiem koreańskim, jeśli Wasz e, uniwersytet wymaga od tego Was. Także troszeczkę jest ciężej, jeśli chodzi z język, z język koreański, ale pocieszam Was, macie możliwość studiowania po angielsku w Korei również. Ja na taki kierunek się dostałam, także mam parę zajęć po koreańsku, parę zajęć po angielsku. E, nie muszę brać zajęć po koreańsku, także to też jest opcja bardzo wygodna dla osób, które po prostu nie chcą uczyć się po koreańsku. E, I następnie mamy Official High School Graduation Certificate. Także tutaj mamy akurat um, certyfikat z ukończenia liceum, tak? Także to jest dyplom licealny. I tutaj on musi mieć e, specjalną pieczątkę, jak się nazywało? Apostille. Musimy dostać apostille na ten, e, na ten certyfikat, dlatego że e, wtedy e, apostille nadaje, tylko poprawcie mnie, nie jestem stu procent pewna, ale apostille nadaje międzynarodowość danemu dokumentowi, chyba dobrze to odmieniłam. Mm, I wtedy jakby wysyłacie to właśnie z apostille, tak, na tym oficjalnym, na oficjalnym dyplomie. I potem mamy właśnie transkrypt naszych, naszych ocen, czyli po prostu oceny, jakie mieliśmy na świadectwie, matura, na świadectwie maturalnym. Nie, w ogóle nie są nam potrzebne, nie jest nam potrzebna matura na studia w Korei. Nie, na każdym uniwersytecie, na moim nie była potrzebna. Także jak nie zdaliście matury, to też macie opcję studiowania w Korei tak samo. I następnie jest nam potrzebna właśnie kopia naszej, naszego paszportu e, i również jest potrzebna kopia e, paszportu lub e, dowodu naszych rodziców i również certyfikat zatrudnienia. E, Co jeszcze było? A, jeszcze był potrzebny dokument, który potwierdza więzi rodzinne między naszymi rodzicami a między nami. I co jeszcze? A, i jeszcze potwierdzenie salda pieniędzy. Potwierdzenie salda konta, coś w tym stylu, tak, że e, potrzebujemy osiemnastu tysięcy dolarów na naszym koncie i wtedy e, musimy, musimy właśnie dostać takie saldo e, z naszego banku i wtedy właśnie zabieramy te dokumenty i wysyłamy je do szkoły, tak? Na odpowiedź z uniwersytetu czeka się mniej więcej, mniej więcej i żebyśmy wiedzieli, czy się dostaliśmy na studia, ten, to jest okres mniej więcej dwóch miesięcy, także składamy na początku maja, czekamy na interview, żeby mieć je ze szkoły i dopiero potem, po tym interview, tydzień, dwa tygodnie później dostajemy odpowiedź z naszego uniwersytetu, czy dostaliśmy się już na te studia. Także ja swój interview miałam, pamiętam, jakoś przed moimi urodzinami, chyba to był dwudziestego czwartego czerwca, coś takiego, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, dwudziesty szósty, dwudziesty szósty. Mm, I wtedy, e, wtedy mieliśmy właśnie rozmowę na Zoomie. Jeśli jesteście z zagranicy, jeśli mieszkacie w Polsce, czy jest, jesteście po prostu w innym kraju, będziecie mieć na sto procent rozmowę przez Skype'a czy przez Zooma.
Natomiast jeśli bylibyście w Korei, to będziecie mieć rozmowę właśnie z profesorem. Także w jaki sposób możecie się przygotować na tą rozmowę? To jest em, jakby taki mój tip. Ja oglądam dużo filmików na YouTubie, e, jeśli chodzi właśnie o rozmowy e, na studia, tak, taki interview. E, To właśnie e, ja przygotowałam się w ten sposób, że wpisywałam sobie właśnie na przykład interview, e, na przykład jeśli chodzi o biznes, tak, czyli jeśli chodzi o e, business college, na przykład macie dużo innych e, przykładów, jeśli chodzi właśnie o, o przygotowanie się na, na ten jakby wywiad, na tą rozmowę na studia. E, Także tego jest naprawdę bardzo dużo, nie musicie się stresować, te rozmowy nie są ciężkie, naprawdę e, jeśli nie idziecie na jakieś studia matematyczne, inżynierskie, to nie musicie się bać o żadne trudne pytania. Wiem, że na inżynierskich, na matematycznych często pojawiają się właśnie jakieś matematyczne e, pytania do rozwiązania. A na moim takiego czegoś nic nie było. Pomimo tego, że studiuję też różne zagadnienia matematyczne, to tego absolutnie nie miałam. Także moja, moja rozmowa, również w ogóle z rozmowy można dostać scholarship, także fajnie jest dobrze się przygotować i jakby przygotować takie zwroty bardziej e, zaawansowane z języka angielskiego czy z języka koreańskiego, dlatego że właśnie z rozmowy również możecie dostać, e, dostać dofinansowanie. Tak? Okej, okay. Ja również dostałam dofinansowanie z mojej rozmowy na sam początek, także w moim przypadku to się sprawdziło. I dostałam właśnie odpowiedź po dwóch tygodniach, po dwóch tygodniach dostałam odpowiedź, że dostałam się na studia, dostałam właśnie czek i gdzie musiałam jakby zapłacić, gdzie musiałam wpłacić pieniądze, jeśli chodzi o czesne i uniwersyteckie czesne, tak? Więc ja dostałam je, tak jak mówię, po dwóch tygodniach z odpowiedzią z tym, że dostałam się na studia. I pamiętam wtedy, że musiałam zapłacić po dwóch miesiącach, czyli musiałam, to był początek stycznia, stycznia, lipca, a pod koniec sierpnia musiałam zapłacić za szkołę. I we wrześniu zaczynałam już właśnie szkołę, więc tak to wyglądało w moim przypadku. I tutaj jest jakby najważniejsza część całego filmiku, bo moim zdaniem najważniejszym tematem są koszty. Także na ten moment w tym filmiku poruszę koszty, jeśli chodzi właśnie o koszty zakwaterowania w Korei, koszty studiów, stricte do tego właśnie się ograniczę, także tutaj póki co poruszę jakby troszeczkę mm, mniejszy zakres tego tematu. Także jeśli byście miały jakieś, mieli jakieś pytania odnośnie jeszcze studiowania w Korei, kosztów życia w Korei, to zadajcie mi te pytania. Natomiast na ten moment po prostu poruszę koszty e, życia w Korei jako student, jakieś bardzo takie ograniczone podstawowe koszty. Także studia w Korei są drogie i musicie sobie to uzmysłowić, że naprawdę e, jeśli chodzi o, E, porównując koszta studiów w Polsce a studiów w Korei, no to niestety to są kolosalne koszta. Także od razu Wam chcę powiedzieć na wstępie, że studia w Seulu są bardzo drogie. Zaczynają się mm, za semestr. Koszt za semestr, który trwa cztery miesiące, to jest mniej więcej od pięciu tysięcy, to jest naprawdę taka okej, to jest naprawdę taka okej koszt, a od pięciu tysięcy do trzynastu tysięcy za semestr. Także te trzynaście tysięcy to są zwykle studia medyczne, czy na przykład właśnie projektowanie ubrań, czy, czy muzyczne studia, a potem już niżej to są właśnie matematyczne, potem następnie są inżynierskie, biznesowe i humanistyczne są właśnie na niższym poziomie, także na niższym poziomie, jeśli chodzi o koszt, tak? Także one są najtańsze, a poza Seulem te koszta e, idą coraz niżej, także, e, także tak jak mówię, te koszta, jeśli jesteście podstawowymi jakby studentami i chcecie sami sobie za nie płacić bez żadnego dofinansowania, na przykład z rządowego, no to niestety te koszta są całkiem wysokie, ale nie załamujcie się, to są koszta tylko na pierwszy semestr, także pierwszy semestr jest najdroższy, a potem możemy się ubiegać o um, bar- bardzo dużo różnych dofinansowań z uniwersytetu. Także to jest spokojnie, to jest tylko pierwszy koszt, to jest tylko pierwsza jakby taka szokująca dawka, jeśli chodzi o uniwersytet. Także tak, to początkowo kosztuje całkiem sporo. E, także tak, poza Seulem te koszta są niższe, te koszta e, jakoś się zamykają na przykład od trzech i pół tysiąca e, do na przykład ośmiu, dziewięciu, to już tak jak mówię, te medyczne i właśnie muzyczne i projektowanie e, ubrań. Także to te plastyczne, muzyczne, medyczne są najdroższe, a potem najniżej mamy właśnie tak samo te humanistyczne i biznesowe. Także poza Seulem według mnie żyje się o wiele taniej, koszty są o wiele niższe, koszty zamieszkania również są niższe, za jedzenie jest niższe, wszystko jest w ogóle niższe poza Seulem. Także ja nie mieszkam w Seulu, ja mieszkam w Daejeon, także koszta Daejeon jest uznawanym miastem jednym z najtańszych w Korei, także e, tutaj mi się żyje całkiem w porządku, jakby koszta nie są na tyle wysokie. Ja za swoje mieszkanie płaciłam, za pierwsze mieszkanie, które było dość małe, tam chyba miałam dziewiętnaście metrów kwadratowych, płaciłam siedemset złotych, coś takiego, osiemset złotych, potem kolejnie płaciłam tysiąc złotych za trzydzieści metrów kwadratowych, także to są całkiem w porządku koszta, z tego co wiem, w Warszawie jest trochę taniej, trochę drożej, trochę drożej, w innych miastach również jest troszeczkę drożej, także e, tutaj płacimy te, ty, to tysiąc złotych, tysiąc sto i tutaj już wszystkie koszta za wodę, za prąd, za wszystko jest już właśnie, już jest właśnie wliczone, także te koszta nie są aż tak bardzo duże. I następnie musicie pamiętać o tym, że również musicie sobie wliczyć koszta um, depozytu, dlatego że depozyt w Korei jest dość wysoki, jest bardzo wysoki na Seul, to zwykle jest dwadzieścia tysięcy złotych za jedno mieszkanie. Potem oczywiście te pieniądze są zwracane, natomiast w Daejeon to jest na przykład koszt trzy i pół tysiąca za depozyt i potem te pieniądze również są Wam zwracane, także jak będziecie się przeprowadzać, to wpłacacie trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca i kolejno trzy i pół tysiąca za każdym razem, tak? Także zatrzymujcie sobie trzy i pół tysiąca, wprowadzacie się, wpłacacie, otrzymujecie znowu, no i znowu będziecie inwestować w inne mieszkanie, to trzy i pół tysiąca.
E, także to początkowo to jakby najniższy, najniższy szczebel to jest właśnie trzy i pół tysiąca, a potem kolejno musicie dodawać sobie trzy i pół tysiąca, także to będzie już trzy i pół tysiąca, czy siedem tysięcy, tak? I potem kolejno trzy i pół tysiąca, dlatego że trzy i pół tysiąca to jest milion wonów, potem dwa miliony wonów, trzy miliony wonów i tak kolejno, tak? Także w ten sposób tak się to liczy. dwa miliony wonów to już jest takie naprawdę ładne mieszkanie poza Seulem, także całkiem większe, całkiem bardziej nowoczesne. Także jeśli Was na to stać, super, e, to mieszkanie będzie naprawdę fajne. Moje również jest bardzo w porządku za trzy i pół tysiąca i ja płacę tak samo tysiąc złotych właśnie, e, również ze wszystkimi licznikowymi. Także moim zdaniem koszt bardzo w porządku. A jeśli chodzi o utrzymanie w Korei, to ja płacę mniej więcej miesięcznie dziewięćset tysiąc złotych, jeśli chodzi właśnie o samo, same jedzenie, e, jakieś moje zachcianki czy wyjście ze znajomymi, także e, jeśli znajdziecie sobie pracę, no to bez problemu możecie sobie jeszcze zatrzymać dużo pieniążków i właśnie, e, opłacić za swoje wszystkie jakby zachcianki i, e, podstawowe koszta życia, tak? Mm, Także mniej więcej u mnie to właśnie zamyka się w tysiącach złotych zwykle miesięcznie, czasami troszeczkę więcej, jak idę do lekarza, ale zwykle to jest właśnie tysiąc złotych, tak. E, także wydaje mi się, że na ten moment to jest tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. E, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli byście mieli więcej pytań odnośnie mojego życia w Korei, jeśli chodzi o koszty, jeśli chodzi o studiowanie w Korei, to zadajcie mi ko- pytania w komentarzach albo po prostu zadajcie mi pytanka na Instagramie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, czekajcie na więcej odcinków, będzie ich naprawdę o wiele więcej. E, od tego momentu, od momentu wstawienia na pewno będę nagrywać o wiele więcej, bo byłam trochę wstydliwa i trochę się wstydziłam nagrywać, ale mam nadzieję, że na ten moment, e, będę nagrywać jeszcze więcej. Także czekajcie, będzie o wiele więcej ciekawych tematów i, e, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, e, i mam nadzieję do zobaczenia. Pa!